A, witam, witam. Oj, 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 ale śmierdzący przeciwnik! Już chciałem się pokajać, już się chciałem pokajać, że jestem totalnym, totalnym zerem, wybierając Gogeciarza, ale zapomniałem, że w poprzednim odcinku grałem Ultra Instynkciarzem i wiesz co? Pół! Tak się z tym czuję, tak się z tym czuję, jak prawdziwa małpa! Tak o, tak o od buta. Tak o od buta, ale tu walczymy na jeszcze większą małpę, proszę bardzo, przecież to jest Gohan the Beast. Widzowie, Gohan the Beast to jest najbardziej broken postać w całym zasranym, że się tak wyrażę, Dragon Ball Sparking Zero, bez kitu. Ta postać jest z D L C i ona to Gogety, Gogety to ona gasi tako. Kurde, mało, nawet nie tako, Dako. O, teleporcik. Pa, ty umiesz teleporty? O, kolega coś nie umie. Coś Gohan Beast piknięty, ale jak to mówią, nie sprzęt, lecz technika robią z ciebie zawodnika, nie? Dlatego, dlatego... Dlatego twój stary może mieć jakąś wymówkę. Dlaczego twoja stara <laughs> puszcza się na prawo i lewo? <laughs> Nie, czekaj, to trochę nie miało sensu. Dobra, nieważne, to nie miało mieć sensu, nie myślałem. Powiedziałem, powiedziałem po prostu co powiedziałem i tyle, i mam w dupie, nie będę się za to kajął. Pokonałem go w jedną minutę, w jeden księżyc go wyszkoliłem, po prostu w dziesięć sekund go skasowałem. Przysłowie, przysłowiowe pięć minut, pięć sekund, jak Goku w G T go skasowałem. Awans do C F L dwa, bardzo się cieszę z tego awansu po prostu. Cieszę się niezmiernie, wezmę sobie rewanżyk, odrzucam prośbę o rewanż, to pal wroty gościu, ja se poczekam. Na to myślisz, że mi się śpieszy, ja se tu walnę, o tako. Dzisiaj z Vegetą, z Marcinem Najmanem japońskiej animacji pofajtuję. Też mi będzie dobrze. Napiję się herbatki. O tako. Dobra herbatka. Co ja gadam, dobra, pyszna. Na dole czeka na mnie garnek grochówki. Już trochę podjadłem. Kurde, czuję jak w moich jelitach jakieś potężne wiatry napierdzielają. Chyba wichura jakaś jest. Nie sprawdzałem prognozy pogody dla mojego organizmu dzisiaj. Ale chyba jakieś huragany nadchodzą. Co nie zmienia faktu, że jeszcze do tej grochówki się zaraz dorwę, jak skończę odcinek. Puszczę sobie rendering, żeby wrzucać na YouTube'a. Przecież moje pięćdziesiąt wyświetleń samo się nie zrobi. I będę sobie jadł tę grochówkę. To jest chyba dziewięćdziesiąty odcinek, widzowie. Zostało dziesięć odcinków do końca. Myślę, co zorganizować na setny odcinek. Pewnie jak, jak w przypadku y, odcinku ze Storma, będzie to po prostu zwykły odcinek, który po prostu będzie się nazywał setny odcinek i ostatni. Aczkolwiek myślę o, o zorganizowaniu jakiegoś no, odcinek turnieju w Sparking Zero. Y, wbrew pozorom mam do tego paru ludzi, paru widzów na Steamie, ma z moich znajomych na Steamie Sparking Zero ma trzydzieści osób, jak się do każdego ładnie e, uśmiechnę i do niego napiszę, to z pewnością się na turniej załapią, tak jak to było w przypadku turnieju ze Storma. Po prostu na turniej Storma te osiem osób to znalazłem w dwadzieścia minut. To zrobiłem, bo ja zaskoczony szczerze. Deep in Misery, to niezły, głęboki w misce, dobra, zobaczmy tego głębokiego w misce. Zacznijmy od paru, od paru kiblaścików eleganckich. Pół, będzie sidestepik, a chciałem go ograć. Papa, jeszcze, jeszcze więcej kiblastów, aha. Tak mnie chciał zrobić.
Co? Jakim cudem to weszło? Kurwa! Dobra, odwrót, po. Bu, sora, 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 sora! A, dobra, skontrował. Ja teraz potrafię czasem, czasem w teleporty, czasem potrafię, coś nie coś, czasem potrafię. Po, i lecimy, druga runda. Ach, te kontry zasrane. Dobra, teraz mi się udało go skontrować. Lecimy dalej! Pu! Co on, co tak, tak kombinuje? Pa, kontra za kontrą. I leci raz, dwa, trzy, pa. Tak, chciałem mu, nie, chciałem mu niespodziankę zrobić! Kurwa! Chciałem mu zrobić niespodziankę i to on mi zrobił taką niespodziankę! Dobra, bo to się źle dzieje. Pu, teleporcik i pu. No nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę! Nie, nie, nie! Uff, unik. Unik, dobra. Trzeba to klasycznie zrobić, bo widzę, że w taki sposób, jak próbowałem to robić dotychczas, to kompletnie mi to niestety nie wyjdzie. Auto robi Super Saiyana Blue, ale jak widzimy w modzie jest bicie się na zwykłe Super Saiyany. A Super Saiyan Go to jeszcze gorzej. Dobra. Polecimy, pa! I jak bumerang. Dobra. Zrypał. I znowu spam! Kurwa! Byłem za blisko, kręć tą gałą! Aha. Bardzo interesujące, co się przed chwilą wydarzyło. Nani? Pa, będę bezczelny. Po kurwa! Puść, puść, puść! Kurwa! Ty powolny śmieciu! Czy ten Gogeta to jest brat Nejiego, czy jak?
自分の体じゃねえみてえだ。
Ja pierdzielę.
オラのそ
Ale się spierdziałem po tej grochówie. <laughs> O kurwa. Biogazownia her. <laughs> Kurwa, biorę rewanż z tym śmieciem. No pajac jebany, ale go ograłem, widzicie? Ja mu kamechę, a ten kurde puścił to, ja myślałem, że, że to nie doleci, nie? Bo on się puścił jakiego stara, nie? Ale jego stara jak się puszcza, to przynajmniej klient musi najpierw sto złotych na stół położyć, nie? A ten od razu ode mnie wleciał na pełnej.
おめえみてえなすんげえやつと戦えると思うとワクワクしてくっぞ。
O kurwa. Dobra. Przynajmniej jest mój soundtrack, jest moja mapa, jest moje, jest moje parę kiblastów. Mm. Dobra, ja mam plan, mam plan, mam plan, mam plan. Po... Ale poleciałem. Dobra, on jest to słaby, on jest to nie najlepszy. Jego trzeba po prostu, patrzcie. Jego trzeba tak załatwić, tak załatwić, trzeba go załatwić turbo, turbo atakiem. Jest dobry w kontry. Ale w kontrę to wiadomo, grali na Pegasusie, no jest, kurde. No jest, kurwa, jakoś znalazł tę taktykę, znalazł se śmieć swoją niszę po prostu. Znalazł se swoją niszę.
Król śmietnika! Król śmietnika! O, Super Saiyan Godzik, ty niezły godzik. Niestety, niestety wiele ten godzik ci nie zmieni. Nie wiem, co się właśnie wydarzyło. Nie wiem, co się właśnie wydarzyło. Patrzcie, zaraz mnie ogra, papa będzie puszczał, będzie puszczał. Ha! I po kurwa, co? Tego się spodziewałeś, co? Teraz moja kolej! Oglądaj animację! Oglądaj, podziwiaj! Pój brzucho jeszcze kopem! Wypierdalaj. Raz, dwa, trzy. Pół. Ale mi dziwnie trigger odbił. Aż kombosa zrypałem, aż kombosa zrypałem! Aha, fajnie, że mi percepcja zadziała. Bardzo, bardzo... Bardzo się... A, dobra, ty masz taką taktykę na grę. <laughs> O człowieku, przecież boskie splątanie na S S J Godzie. To się już kurwa nawet twój stary na stary numer rzucenie puszki po harnasiu w połowie pełnej nie nabiera. Boskie splątanie. Wiecie, kto się kiedyś nabrał na boskie splątanie? Ja. <laughs> Jeszcze rewanżyk, pa, przyjmie rewanż. Ha! Odrzucił, bo rozkminiłem jego taktykę. Śmieć najgorszy. Pokonany. Pokonany. Pokonany przeze mnie.
面白い戦いができる。
Czy otrzymam jeszcze jednego przeciwnika na koniec odcinka? Jest jeden, a ci musiałem długo na niego czekać. Bardzo się cieszę. O, tutaj Brumik. Cóż to za bohater na koniec? I mamy lustrzane odbicie Don Carbon. No jedynym Donem na tym kanale jestem ja.
気合十分だ。
Newi Don YouTube'a, sto wyświetleń. <laughs>
最強のフュージョンはどっちだろう。
A, darmowy soundtrack, to jeszcze ten, ten pierwszy podstawowy. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co ten Don wyszpądzi. No na razie wyszpądził ładnego komboska. Jestem w lekkiej defensywie, bym wy, się tak wypowiedział. Raz, dwa. Dobra, moja kolej. Aha. Sidestepik. Kopniaki po powietrza. Kurwa! Mylą się postacie! Dobra, kontra. Okej. Pełny kombosik. Raz, dwa, plecki. Tak, to teraz bije. A on bije, on bije, on bije! Przez chwilę myślałem, że to ja go biję. Najgorzej, bo w takim stormie, jak się jak grają dwie te same postacie, to przynajmniej jedna ma trochę inną skórkę, nie? A tutaj widzę, obydwie mają, obydwie mają to samo. Dobra, kiblasiki, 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 kiblasiki. Ha! Kopem w dupę go załatwiłem! Nara, powtór dupo! Nara! A ja dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego odcineczka. Jeszcze dziesięć. Cześć.